Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zazwyczaj, kiedy człowiek bardzo boleśnie przeżywa historię ze swojego życia, kiedy bardzo boleśnie doświadcza tego, że krzyż jest ciężki, jego życiowy krzyż jest ciężki, wówczas wiele osób zatrzymuje się na stawianiu pytania dlaczego.
Dlaczego taki krzyż, a nie inny? Ale siostry i bracia, to pytanie dlaczego, ono może być oczywiście bardzo interesujące, ale zazwyczaj nie pozwala człowiekowi rozwijać się i zrobić ani jednego kroku do przodu. Jako ludzie wierzący w Jezusa Chrystusa stawiamy sobie wobec krzyża pytanie inne. Pytanie, po co? Przychodzi trudne doświadczenie, przychodzi krzyż, który zaczyna nas boleć. Dobrze postawić sobie w obecności Boga pytanie, po co? Czemu to doświadczenie ma służyć? Kiedy czytamy uważnie Słowo Boże, Pismo Święte, możemy zobaczyć, że Pan Bóg wprowadza również swoich przyjaciół, bohaterów wiary, w bardzo trudne doświadczenia. Czasami ludzi głęboko wierzących Pan Bóg wprowadza nawet w doświadczenie nocy duchowej. Po co? Po to, żeby mogli odkryć nawet w tym trudnym doświadczeniu bliskość Boga. Jeden z najpiękniejszych psalmów, które król Dawid wyśpiewuje, mówi o tym, że nawet gdybyśmy szli ciemną doliną, gdybyśmy nie widzieli wokół siebie nic, żadnego światła, żadnego pocieszenia, nie musimy się bać, bo wiemy, kto nas prowadzi, bo wiemy, za kim idziemy. Była taka ciemna dolina w historii całego narodu wybranego. W VIII wieku przed narodzeniem Pana Jezusa została przez Asyryjczyków zajęta północ. Wiemy, że po śmierci króla Dawida jego następcą na tronie był jego syn Salomon, który umocnił jeszcze królestwo, prowadził królestwo stworzone przez Dawida, wprowadzał w czasy pokoju, a później po śmierci Salomona to królestwo Dawidowe rozpadło się na dwie części. Na północ, która właśnie została zburzona w VIII wieku przed narodzeniem Pana Jezusa, i na południe, czyli na Judeę, którego stolicą była Jerozolima. I bardzo trudny moment dla tego południowego królestwa, dla Judejczyków, wydarzył się, przyszedł w roku 586 przed narodzeniem Pana Jezusa, w VI wieku. Była połowa kwietnia, kiedy Ziemia Święta, Jerozolima, została napadnięta przez wojska Nabuchodonozora. Poganie zaczęli deptać to, co święte.
W drugiej Księdze Królewskiej możemy przeczytać o tym, że Pan Bóg pozwolił na tak trudne doświadczenie, dlatego że sami Judejczycy nie szanowali tego, co święte. Kapłani i lud nie szanowali świątyni. Dlatego Pan Bóg pozwolił, żeby podeptały ją nogi pogan. Nie tylko podeptały, ale także obróciły w ruinę. I bardzo wielu ludzi w tamtym czasie, w VI wieku przed Chrystusem, zostało z Judei uprowadzonych do niewoli do Babilonu. Ludzie, którzy mieli jakiś fach w ręku, którzy mogli być przydatni wojskom nieprzyjaciół, właśnie tam w ziemi Chaldejczyków, zostali jako niewolnicy uprowadzeni w niewolę. I oto właśnie ci niewolnicy, ci emigranci niedobrowolni, odkryli, że Pan Bóg nie został pod gruzami zniszczonej świątyni, ale stał się tak jak oni, wygnańcem. Że Pan Bóg jest blisko nich nawet w tym trudnym doświadczeniu, w ziemi obcej, w ziemi ich wygnania, w ziemi ich uciemiężenia. Ale bardzo ciekawie na tę historię każe nam patrzeć prorok Jeremiasz, który przywołuje słowo Boga wyjaśniające dlaczego, po co Pan Bóg wyprowadził tych ludzi z ziemi świętej właśnie do ziemi pogan, do ziemi Chaldejczyków. I Pan Bóg mówi w księdze proroka Jeremiasza tak, o tych ludziach. Patrzę życzliwie na mieszkańców Judy uprowadzonych w niewolę, których wysłałem z tego miejsca dla ich dobra. Skieruję wzrok na nich dla ich dobra. Co miało być tym dobrem, które Pan Bóg zamierzał uczynić w życiu tych ludzi, których życie zdawało się być przegrane? Stracili wszystko, stracili swoje domy, stracili miejsca pracy, stracili niejednokrotnie część swoich rodzin, zostali jako niewolnicy z niczym wywiezieni, wyprowadzeni do niewoli w ziemi Babilonu. Co miało być tym dobrem, które Bóg chciał sprawić w ich życiu, dokonać w ich życiu? Pan Bóg mówi tak: dam im serce zdolne do poznania mnie, że ja jestem Pan. Będę ich Bogiem, ponieważ z całego serca powrócą do mnie. I wiemy, że właśnie tam, w Babilonie, w miejscu niewoli, Pan Bóg otwierał bardzo szeroko serca tych ludzi, którzy byli niewolnikami, a później, kiedy już zostali na nowo sprowadzeni do Ziemi Świętej, kiedy mogli odbudować świątynię, widzimy, że nawet kiedy słuchają Słowa Bożego odczytywanego dla nich przez proroków, słuchają tego słowa płacząc, dlatego że Bóg pootwierał bardzo szeroko ich serca. Nie mogli nawet Słowa Bożego słuchać bez wzruszenia, bez zaangażowania emocjonalnego.
Moi drodzy, trudne doświadczenie, krzyż, który miałby jakiekolwiek imię, jest po to, żeby człowiek mógł bardziej kochać, żeby szerzej mogło otwierać się serce człowieka. Tak o doświadczeniu cierpienia, o doświadczeniu krzyża mówi święty Jan Paweł II, że cierpienie jest tym doświadczeniem, w którym człowiek może bardziej kochać. I myślę, że jeżeli popatrzymy na nasze osobiste doświadczenie, kiedy pojawiały się na przykład choroby w naszych rodzinach, okazywało się, że ludzie, którzy nie potrafili do siebie może nawet latami przemówić przyjaźnie, wobec jakiegoś dramatycznego doświadczenia, wobec choroby, wobec jakiejś bolesnej diagnozy w rodzinie, nagle te konflikty zaczynają przybierać właściwe proporcje. Ludzie skłóceni zaczynają rozmawiać, brat jedna się z siostrą. Cierpienie, krzyż jest również po to, żeby człowiek mógł bardziej kochać, żeby mogło szerzej otwierać się serce. W Australii są takie rośliny, występują, które nazywają się banksje. I one mają przedziwne owoce, które są bardzo twarde. Żeby banksy mogły się rozwijać, rozprzestrzeniać, muszą jednak nasiona wysypać z owoców. Jest jeden żywioł, który doskonale sobie radzi z otwieraniem banksji. Tym żywiołem jest ogień. I często po pożarach banksy właśnie wysypują nasiona, popiół, który powstaje po pożarze, stanowi wspaniałe środowisko, które absorbuje wilgoć z powietrza i stanowi dobre podłoże dla wzrostu, dla rozwijania się tych roślin. I myślę, siostry i bracia, że kiedy nasze serce zaczynają twardnieć, kiedy mamy jakiś problem, żeby być blisko siebie, żeby ze sobą rozmawiać, żeby tworzyć dobre relacje między sobą, wówczas Pan Bóg w swojej dobroci, w swoim miłosierdziu może wywołać w naszym życiu nawet jakiś kontrolowany przez siebie pożar. Nie po to, żeby nas zniszczyć, ale po to, żeby otworzyć szeroko nasze serca. W jednym z miast w Polsce, na jednym z osiedli, dochodziło do wielu wypadków samochodowych. Uliczka taka zwykła, osiedlowa, przejście dla pieszych, ale bez sygnalizacji świetlnej. Kierowcy korzystali często z tego, że nie było tam patroli policyjnych i rozwijali nadmierną prędkość. Kilka lat temu doszło tam do tragicznego zdarzenia. Właśnie tym przejściem dla pieszych przychodziła rodzina, rodzice i malutkie dziecko.
I nadjeżdża z nadmierną prędkością samochód. Mąż, ojciec nawet się nie zastanawiał. W jednej chwili wypchnął jednym gestem, wypchnął swoją żonę i dziecko na chodnik. Sam nie zdążył uciec. Zginął na miejscu. I myślę, siostry i bracia, że to malutkie dziecko w czasie tego wypadku mogło mieć w swojej głowie rozmaite myśli. Mogła przemknąć przez głowę tego dziecka myśl: tata chyba mnie nie kocha. Dlaczego tata odepchnął mnie od siebie? Czy tata gniewa się na mnie? I dopiero z perspektywy lat to małe dziecko, kiedy już podrośnie, będzie mogło zrozumieć, że w tym popchnięciu go na chodnik tata nie odepchnął go, ale okazał największą miłość, ratując jego życie. Czasami, siostry i bracia, doświadczenie trudne, krzyż w naszym życiu, w którym my chcemy nieraz usilnie dopatrywać się jakiejś Bożej złości, może tego, że Pan Bóg obraził się na nas. Dopiero z perspektywy czasu możemy zobaczyć, że w tym trudnym doświadczeniu Pan Bóg okazał nam wielką miłość. Ocalił nasze życie, nie tylko tutaj na ziemi. Ocalił nasze życie na wieki, na wieczność. Kiedy patrzymy na krzyż Pana Jezusa, zaczynamy rozumieć, że krzyż jest tym miejscem, na którym otwiera się serce. Serce Jezusa zostało przybite na krzyżu, jako znak dla nas, że krzyż jest właśnie również po to, żeby nasze serca mogły się bardzo szeroko otwierać. Zrozumiał to autor dobrze nam znanej pieśni, którą czasami śpiewamy, W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie. Myślę, że wszyscy pamiętamy słowa tej pięknej polskiej pieśni. Jej autor nie pisał tej pieśni rozważając teoretycznie, czym jest krzyż, ale pisał tę pieśń, mając za sobą bardzo dramatyczne przeżycia. Kiedy miał 26 lat, był już po studiach prawniczych, ożenił się z miłością swojego życia, Zofią Nikorowiczówną, z którą miał 5 dzieci. Jednak wszystkie dzieci przedwcześnie zmarły. Później zmarła także Zofia. Dworek, w którym mieszkał, po śmierci dzieci zamienił w szpital i szkołę dla najbiedniejszych, dla potrzebujących. To był początek, pierwsza połowa XIX wieku.
Później, po śmierci żony, wstąpił do zakonu. Został kapłanem, mając 37 lat. Kiedy wybuchła epidemia, odwiedzał chorych z Najświętszym Sakramentem, z Komunią Świętą. Zaraził się. Zmarł, mając 45 lat. Ojciec Karol Antoniewicz. Pochowany w podziemiach naszego klasztornego kościoła w Obrze, gdzie mamy wyższe seminarium duchowne w Polsce. Zostawił nam przepiękne pieśni, Chwalcie łąki umajone, ale także tę pieśń W krzyżu cierpienie. W krzyżu osłoda, napisał w drugiej zwrotce. W krzyżu ochłoda dla duszy smutkiem zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Kiedy cierpienie, kiedy zwątpienie serce ci na wskroś przepali, gdy grom się zbliża, pośpiesz do krzyża, on ciebie wesprze, ocali. Moi drodzy, czasami niektórzy ludzie myślą, że ich życiowym krzyżem jest jakiś grzech albo wada główna, z którą nie potrafią sobie poradzić. Jednak grzech nigdy nie jest krzyżem człowieka. Grzech pojawia się właśnie wtedy, kiedy człowiek nie ma odwagi nieść swój życiowy krzyż. Krzyż swojego powołania, krzyż obowiązków wynikających ze stanu życia. Kiedy małżonkowie boją się nieść swój krzyż małżeński, pojawia się grzech. Kiedy kapłani, zakonnicy boją się nieść, nie chcą nieść swojego krzyża powołania, pojawia się grzech. Dlatego Pan Jezus mówi, żebyśmy jako Jego uczniowie brali każdego dnia swój życiowy krzyż, właśnie krzyż swoich obowiązków wynikających ze stanu życia, z powołania, które realizujemy przed Bogiem, i żebyśmy szli za Nim. W ten sposób okazujemy się rzeczywiście godni wejść do Królestwa Bożego. W krzyżu Pan Jezus pokazuje nam, jak bardzo nas pokochał. Jak bardzo nas pokochał. Moi drodzy, już prorok Izajasz mówi, pokazuje nam w takim obrazie, jak daleko posunie się kiedyś miłość Boga do nas.
Przez usta Izajasza Pan Bóg stawia pytanie i mówi, czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? Czy możemy sobie wyobrazić, że matka zapomni o swoim dziecku? Wydaje nam się to niewyobrażalne, ale wiemy, że niektóre osoby dźwigają taki bolesny dramat w swoim życiu. Właśnie dramat, że nawet matka wyparła się swojego dziecka. Są niestety tak bolesne historie. Dlatego Pan Bóg, znając tę kruchość człowieka, mówi, nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Pan Bóg nie mówi, że każdego z nas nasze imiona wypisał sobie na dłoni, bo moglibyśmy pomyśleć, że to, co zapisane, można łatwo zmazać. Bóg mówi, że imię każdego z nas to imię mój ukochany syn, moja ukochana córka, wyrył na swoich dłoniach. Moi drodzy, ile razy patrzymy na krzyż Pana Jezusa, ile razy widzimy Jego przybite dłonie, miejmy odwagę zobaczyć w tych ranach wyryte imię każdego z nas. Pan Jezus bierze krzyż, ponieważ kocha. I żeby wyjaśnić nam, że nie ma miłości bez krzyża. Jeżeli kochamy, godzimy się na to, że będzie w naszym życiu również coś trudnego, że będzie nasze życie również obfitowało w niemało wyzwań, ale godzimy się na to, żeby kochać, ponieważ wiemy, że jesteśmy świątynią Ducha Świętego, który w nas mieszka. I wiemy, że miłość Boga jest rozlana w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Pan Jezus mówi, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Mamy kochać siebie miłością chrześcijańską, miłością, która bywa trudna, ale miłością, która przebacza, która nie pamięta złego, miłością, która jest cierpliwa, miłością, która nie zazdrości, miłością, która nie szuka poklasku, nie szuka uznania, miłością, która wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i która nigdy nie ustaje.
Kiedy cierpienie, kiedy zwątpienie serce ci na wskroś przypali, gdy grom się zbliża, pośpiesz do krzyża, On ciebie wesprze, ocali. Moi drodzy, ostatni dzień Misji Świętej. Myślę, że wielu z nas podejmowało swoje osobiste postanowienia. Jak trwać w tym, co jest święte. Jak trwać. Jak być coraz lepszym mężem, żoną, matką, ojcem, dzieckiem. Pan Bóg dzisiaj błogosławi te wszystkie nasze szlachetne, dobre postanowienia. Kończymy tę misję nie z pustymi rękoma, ale wyposażeni w Boże błogosławieństwo, w Bożą siłę do dźwigania także naszego życiowego krzyża, przyjmowania go z miłością. Amen.